Jo, w turnieju z Brawlhalli dziś mamy dwóch zawodników. Zawodnikiem numer jeden, czyli Super Banjo, to jest Hubcio. Przywitaj się, Hubcio.
Hi.
I drugim zawodnikiem to jest Słabiak Exe, czyli Wojtek dwa zero jeden dwa dwa.
Hello. Pewnie ze mną wygra.
O, Hubcio ma słabe morale. A co ty myślisz, Wojtek? Trenowałeś chyba?
Ja nie pamiętam, jak się w ogóle to grało. Nie grałem w to prawie rok.
O, Wojtek tutaj trenował. On, e, widziałem, że grał tym Osotem, ale nie wiem, czemu zabrali tą postać. Mi też zabrali, ja ją miałem kupioną. No ale to nieważne już. I co, myśli, kto myśli, że wygra?
Ja myślę, że on wygra, on że to przegram.
Myślę, że nie wiem, kto wygra.
Dobra, no to zaraz można pojedynek zaczynać. Będzie random mapa. Życzę powodzenia. Tu was wyciszam.
Mhm.
Mapa random. I będzie to trzech rund. Żeby robić normalne ataki, trzeba robić... Nie pamiętam, który guzik. Hubek na joysticku chyba zielonym on musi wcisnąć. To nie wiem. Dobra, Hubcio ma postać Podwara. Podwar ma miecz i on ma młotek, a ten Chiro to ma kosę i nie wiem, co drugie ma, nie patrzyłem. A niedługo się dowiemy. Hubcio próbuje go trafić. Hubcio nie może zrobić normalnego ataku, bo nie wie, który to jest. Ale ważne, że <laughs> robi silne ataki. Silne ataki pomagają też. A czemu to masz tablet? Nie musisz gadać przecież. Co ty, Hubcio, wyprawiasz tym tabletem? A pierwsza śmierć. Teraz Hubcio się może odegrać. Na pewno zielony guzik to nie jest skok, Hubcio? O, to jakiś inny guzik.
No, po tej rundzie sprawdzimy ustawienia, może są zepsute, ale ja myślę, że na pewno powinien atakować normalnie którymś guzikiem. Hubcio ma jakieś problemy ma. No i, i, i tak go zabił. No, czyli ta postać ma też miecz. Miecz jest O P. Tak jakby ma dwa miecze. Zawodnicy obaj się uderzyli. I Hubcio jest na ostatnim życiu. Teraz musi dwa życia zabrać mu, żeby wygrać. Musi teraz super komposy jakieś robić. O właśnie takie, nie? Musi super ultra duper komposy robić. Nie wiem, Hubcio! Jak był trening, trzeba było mi powiedzieć, że nie możesz. No przedtem trening był, żeby się nauczyli postacie. Właśnie był ten problem, że tam były różne postacie, a nie wiem czemu wywalili. Brawlhalla nie wiem co robi, że mi zabrała postacie, za które pracowałem. Żeby były. Dobra, na razie tyle samo mają. O, Hubcio wygrywa. Hubcio spamuje silnymi ataki, atakami i to działa. Jeszcze jeden dobry cios i Hubcio wygra. O, wygrał! Hubcio wygrywa pierwszą rundę. Cudem. A mówił, że cały czas będzie przegrywać. Tymi samymi postaciami widzę, że grają. Dobra, tylko tutaj muszę zmienić wynik. Tutaj jeden tam. O. Jak Hubcio wygra ten mecz, tą rundę, to będzie dla niego wygrana po prostu. A ja okazało się, że rzeczywiście Hubcio nie mógł normalnie atakować. Brawlhalla jest zepsuta. Ale już może. Zrobiliśmy w ustawieniach.
Norma-, no, normalny atak to masz Hubcio zielony, silny X chyba. Wojtek nie wiem na czym gra, na klawiaturze czy na joysticku też. To nie jest zwariowany Wojtek, jakby co, to jest inny Wojtek, żeby nie było. W ostatnim meczu Hubcio spamował i wygrał. Ale czy w tym meczu też mu się to uda? O, to był bardzo dobry save. Hubciowi chyba się skille przypominają. Czy on to trze? Wow! Tego się na pewno nie spodziewał. Tak pompą trafić w niego? O, ja bym wziął pompę na jego miejscu i rzucił. No, trafił, ale w siebie też trafił. Więc nie wiem, czy taki dobry trade. No, ale zginął, więc okej. Hubciek spamuje. O, trafił go. Znów to go trafił. Ale widzę, że jeszcze żaden z graczy nie robił takich innych ruchów, na przykład rzucanie broniami, nie, żeby przeciwnik nie miał rzucanie itemami innymi. Takie na razie podstawowe ruchy widzę. Hubcio znów ma przewagę. Ale czy Wojtek się odegra? Właśnie spamowanie tak silnymi atakiem, atakami może nie jest zawsze dobre, bo ktoś może cię łatwo trafić. O, dostał pompą. To dużo damage'a robi. Ja bym tu tak rzucał broniami. O, róg. Róg przywołuje broń. Wow, wow. To koniec. Hubcio wygrał. dwa zero. A więc Hubcio przechodzi dalej, ale Wojtek jeszcze jest dalej w turnieju. On będzie grać przegranymi. Dobra. Jest dwa zero. Hubcio wygrał cudem. W pierwszej rundzie nawet nie miał ustawionego zwykłego ataku. <laughs>
No właśnie przez to prawie przegrałem.
Dobrze się poszło, blisko było.
No. Więc Hubcio przechodzi dalej, ale Wojtek, ty dalej jesteś w turnieju, bo tam jest jakby pod spotem jeszcze, że tam przegrani grają, więc jeszcze możesz wyjść, aż do finału nawet możesz dojść z powrotem.
Mhm. No. Że ktoś jest ten... Ktoś to przegra, to będziesz mógł się patrzeć.
Zobaczymy, z kim tam będziesz grać.
No.
No. Co ty myślisz?
To, dobra.
Ja nie wiem.
Myślisz, że się odegrasz na kolejnym przeciwniku?
Nie wiem. Nie wiem.
Bo myślę, że jest potencjał. Jak się nauczysz tam jeszcze kilka technik, na przykład rzucanie bronią, czy unikanie lub robienie tarczy, to na pewno zniszczysz swojego przeciwnika, więc jest szansa.
Mhm. A, a potem jeszcze robię.
Bo, bo Hubcio nawet nie, nie znał tych technik.
No, ale zapomniałem, jak się w to gra, bo dawno to nie grałem. Nie grałem.
Dobra, no to to będzie koniec.
Dobra.
Do następnego y, odcinka z turnieju. Yo.
Pa.